Yo, siemano, z tej strony Nutelski i witam was już w drugim, bądź nie, w drugim chyba odcinku z serii Minecraft poszukiwanie Lika. E, jak pamiętacie, skończyliśmy tutaj. I tak, e, zobaczymy, chyba na dworze jest noc, nie? A nie, jest dzień, bo tak, mamy dzień. Już sobie zaznaczę nawet bazę, bo sobie zrobię nawet screen akordów. Bo jednak, ym, dobra, chociaż już robiłem tysiąc razy screen akordów, ale dobra, nie wiem. Słuchajcie, zabudujemy to i będziemy dziś znowu poszukiwali Lika. Bo jakby to nie było, nie? Aha, bo my potrzebujemy... Aha, mamy, mamy steki, dobra, zapomniałem już o tym. Eee... Dobra, chociaż nie musiałem... Słuchajcie, my tam mieli tutaj zobaczymy ta polana. A nie, bo już na tej polanie na Creative lataliśmy, ale jednak... Czekajcie, czy... Poszedłbym do dżungli, może, może świątynię znajdziemy. Ja zabił te krówki, bo jednak potrzebne mi mięso. No. No ty... No chodź, chodź! O! Jest. Mamy expa jakiś z niej. Mamy. Nie, dobra, dało się. Okej, tam widzicie naszą wieżę. My tu chyba zrobimy jakieś takie centrum badań Lika, nie? To by było... Ej, słuchajcie, to by było spoko, takie centrum badań Lika byłby. Takie ośrodki, jakieś mury tutaj by, jakieś bunkry by były. Miałbym jakieś centra obserwacyjne. Bo będziemy tę serię tak długo prowadzili, aż go nie znajdziemy, chyba że do marca nic nie znajdziemy, bo do marca będzie trwała ta seria. I chyba że do marca nie znajdziemy w ogóle nic, to wtedy kończymy tę serię, bo to będzie bez sensu. No bo jaki by miało sens, dobra, słuchajcie. Mi tu się żelazo ostatnio przepalało. My sobie pierw żelazny miecz, bo jednak się przyda. E, żelazny kilof. Nie, nie mamy? Nie mamy, dobra, dziwne. E, dobra, chyba dużo żelaza jeszcze zrobimy teraz. Chyba że zrobimy sobie budki. Czy możemy zrobić to? Nie. Możemy zrobić sobie hełm. Nie, budki nam się bardziej przydadzą. Budki nam się bardziej przydadzą. No.
Hop. Pięknie będziemy mieli w ogóle taką zmiesza- pomieszaną zbroję. Bo będziemy w ogóle tacy uzbrojeni jakoś tak. Beznadziejne w sumie to uzbrojenie teraz. No bo dużo ochrony to to nam nie da, nie? Ale dzisiaj bym zaczął budować jakiś mur, nie wiem. Znaczy w lesie nie wiem, czy my tu coś w ogóle w lesie znajdziemy, nie? Będziemy sobie enchanty robili jak i będziemy to traktowali jak normalną wersję serię survival, gdzie po prostu będziemy próbowali jakoś. Będziemy po prostu jedynym wyjątkiem tej serii by było szukanie lika. Mamy osiem. Okej, mogłem do dżungli iść, ale nie wiem, to teraz to ja nie wiem, czemu chciał iść do dżungli. Teraz chyba może znajdziemy jakieś inne postacie jeszcze w międzyczasie tu. Znaczy, na lika trzeba czekać. Ja tak słyszałem. Że na lika trzeba czekać i na nula. Ale nula tu nie szukamy. Nula nie szukamy. My szukamy y, czego innego. Co to czarnego tam? Ta owca, Boże, mnie ta owca, ta owca mnie ciągle tu przeraża, bo ciągle takie, ta, takie szaro-czarne mi tu coś wyskakuje, bo nie to jeszcze na tle tego jest, to jest w ogóle. Okej, mamy kurczaka, zabijemy go od razu. Okej, mamy jeszcze. O nie! Idź! Idź ty jedno! Idź ty... O! Szans, no mówiłem, że nie masz szans, no jakby to nie było. Dobra, zbieramy. Ale jak widzicie, potrzebujemy lepsze uzbrojenie. Bardzo lepsze, o wiele lepsze potrzebujemy, bo tak to, to my tu szyb długo to nie pożyjemy chyba. Jak tu na każdym... Dobra, słuchajcie, musimy sobie tu ustawić pochodnie. Nam tu nic... Dobra, tu nie potrzebujemy. A pewnie się pytacie, dlaczego żelaznego nie używam, jak jest lepszy. A dlatego, że szukamy diamentów i nie chcę zmarnować żelaznego na, diam- na żelazo po prostu, nie? Dobra, mamy dwanaście tego. Węgiel nam się przyda na przepalanie jedzenia. Bo jedzenie też potrzebujemy, bo albo zginiemy od szkieleta, albo od lika, albo od czego innego, albo z głodu umrzemy i spadniemy gdzie nie, to... E... E. O, co to jest? Ej, słuchajcie, to chyba za... za...
Okej. A tu, tu trochę się teraz... Ej, patrzcie, co tu się stało. Jakaś bariera tu jest. Nie, jakby to było. No patrzcie. Górą nie płynie? A... Co? Co? Nie, nie, czekajcie. Co to jest? Ba... No i patrzcie. Pa... Okej, albo się Minecraft... Ej, nie, dobra, to było dziwne. To za... Ja to zaliczę do dziwnych rzeczy, bo sobie jakieś tabliczki tu zacznę naprawdę stawiać, bo... No, takich dziwnych rzeczy to ja nie widziałem od... Od początku gry Minecrafta tego, to nie, takich rzeczy to ja nie widziałem. Naprawdę. Okej, tam nic nie ma, może on się będzie gdzieś w dżungli czaił. Dobra, gdzie była nasza baza? Eee, stop, stop, stop. Gdzie nasza baza była? Halo, halo, gdzie na... Tam, tam, dobra, genialnie. Już się kończy... Dzie... Dzień? Okej, dobra, my szybko tutaj musimy się od... odkopać jakoś. Dobra. Wracamy do naszego bunkra i słuchajcie, robimy tabliczkę. Eee, tak, tak, tabliczkę robimy. Ewidentnie. Eee, czekajcie, teraz tak. Ym... Znaczy, to robili inni youtuberzy też tabliczki robili, co widzieli dziwnego. My to też zrobimy. Czyli po pierwsze, ym, poszarpany teren. Musimy to na drugą stronę przenieść. Czekajcie, bo to będzie beznadziejnie wyglądać. Ej! No patrzcie! Ej, nie, czekajcie, bo to będzie beznadziejnie wyglądało. Poszar... Poszarpany teren. Okej. Tabliczka numer dwa. Czekajcie, co tam było w drugiej? Eee, aha. Woda stała w miejscu. Nie wiem, jak to określić. Woda nie spływała z góry? Nie, bo to będzie wyglądało jakby z nie... Woda. Po prostu napiszmy woda. E, przypomnij mi się. Przypomnij nam się chyba. Chyba też trochę tę bazę rozbudował, bo ja tak... Za mała ona jest.
Za mała, tak nie może być. Tak nie może być, naprawdę. E, będziemy, będziemy... No nie, to już zaliczamy do bunkra jakiegoś naszego, nie? To jest... To jest bunkier. Nie wiem na, na ile on tu... Czekajcie, bym chyba to trochę w tamtą stronę poszerzył. Taką ścianę bym tu zrobił, nie wiem, jakoś musimy te... Musimy to powiększyć, bo tu po prostu się... Um, ja, znaczy, bo to będzie tak, to jest taka baza, którą będziemy musieli powiększać, nie? Bo to jednak yy, bunkier będzie, będziemy tu dużo rzeczy zapisywać, będziemy, jak będziemy już mieli, zrobimy książki, będziemy pisali raporty jakieś, nie? Będziemy później na sam koniec yy, jeszcze raz wbijemy na Creative. A czekajcie, a czy ja już mogę zrobić książkę jakąś? Ej, czekajcie, bo y, chyba tak się robiło papier, nie? Tak. Okej, tak się robiło papier i chyba książkę robiło się tak. Czekajcie. Książkę tak jakoś? A trzeba pewnie z drugiej strony jeszcze otoczyć, może, a może z dołu? Nie, to trzeba z dwóch stron otoczyć, to potrzebujemy... O! Czekajcie, teraz spróbujemy jakoś tak... Yy, musimy... Książkę z piórem jakoś tak, hop. Hop, nie, nie, jak? Nie, a może to trzeba jakoś tak? Ej, ja muszę sprawdzić, jak się robiło książkę z piórem. Ej, bo teraz naprawdę, ja nie wiem, może mogę w tym coś zapisać? To nie, tu będzie czat. Hmm, dobra. A może my musimy jakoś... He... Jakoś to może trzeba jakoś... Ej, nie wiem. Może jakoś to trzeba... Albo nie było jeszcze wtedy książek takich. Nie, musimy to sprawdzić na serii Minecraft jeden siedemnaście, bo jak wiecie, robimy taką serię. Jak nie wiecie, to w poprzednim odcinku była premiera tego. I było fajnie dosyć, według mnie, chociaż te premiery, nie patrzcie na nie ze złej jakości, nie? Bo, on, bo na premierze to jest taka gorsza jakość, a w normalnym odcinku jest lepsza, nie? Słuchajcie, tu ja już bym kończył powoli ten odcinek. A jeszcze tylko oświetlimy okolice obok.
By tu jednak nie było zbyt ciemno. I by się nie respiły tu moby, żebyśmy mogli bezpiecznie chodzić. Tak, w obrębie naszej bazy. Bo naprawdę by było niebezpiecznie. Słuchajcie, to by było na tyle w drugim, w drugim odcinku chyba. Czekajcie, to był drugi odcinek, nie? Tak, to był na, na pewno drugi odcinek. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Widzimy się już jutro na odcinku z Minecraft jeden siedemnaście. Nara!